Cześć, witam was w pierwszym odcinku Zagrajmy z Bumbalagą w Battlefield Bad Company dwa Multiplayer. Nagrałem już dzisiaj y, grę single player, ale, ale, ale za głośno była gra i po prostu muszę to nagrać jeszcze raz. Mm, oj, nagrać jeszcze raz, no, no, ale dzisiaj mi się nie chce singla drugi raz zaczynać, czy trzeci nawet, to po prostu nagram sobie multi. Przegląd serwerów. Eee, szukaj. Hmm, hmm, hmm. Czekamy. Jest, dobra. Eee, gdzieś dużo graczy, dużo graczy, dużo graczy. Zobaczycie jak lamię. Jestem lama na sto dwa w multiplayerze, może tu. Oj, Punkbustera nie zainstalowałem. Zaraz wracam. Już jestem. Powinno wszystko działać. Oj, serwer zgubiłem. Gdzie on jest? A tu. Oj, chyba muszę włączyć i włączyć grę. Zaraz wracam. No, teraz już działa. <clears throat> Przegląd serwerów, szukaj. Aj, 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 bez jaj. Tu, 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 tu. <laughs> Gdzieś tu będzie jakiś fajny serwer. Sialalala. Weźmy tu. Wchodzimy. Biała przełęcz. Podbój. Tak, dołącz mnie do drużyny. Nie wiem po co, ale zawsze to klikam. Choć tak strasznie lamię. <clears throat> Własny ogień włączony, nie. Baza sojusznicza, nie. Baza wroga, nie. Neutralna, nie. Podbój, tak. Autobalans wyłączony, rankingowy wyłączony. Ej. <clears throat> Mały kaszel mam, ale to chyba nic strasznego. No, szybciej. Celownik wyłączony, śledzenie na mapie wyłączone, kamery pojazdu wyłączone, śledzenie trzy D wyłączone. O, ale się ścięło. Dobra. Szturm. Wejdź do walki. Uwaga, idziemy. Idziemy napindalać. O matko, czternaście F P S-ów. W singlu było więcej. Czekajcie. Bla bla bla. Ogólna jakość niska. Czekajcie, to zwiększy moje F P S-y. Czułość. Wyjdź. Anul. Cofnij. Dobra, jakoś jest. Trzyma się. Dobra. Te dwanaście F P S-ów przytrzymam, jak nie będzie ścinać zbytnio.
Dobra. Gdzie oni są? Zrobimy sobie przejście. Tutaj. Tam jest. Ryps. Nie trafiłem. Naparzamy. Chyba już go tam nie ma. Tam jest. Pokapimy, pokampimy sobie w budynku. Oj, co jest? O matko. I ping. Ping, ping mi duży, miałem ping, miałem duży ping, miałem duży ping, miałem duży ping. O nie. Ach, co za pech. Dobra, szukam inny serwer, może... No jakiś mało graczy, żeby nam nie ścinało zbytnio. Taki mały jakiś, taki, jakiś taki... O, siedemnaście graczy. Dzień żniw, gorączka. Nie wiem, co to jest, ale spróbujemy. sześć F P S ów. Szkoda, że tylko na wgrywaniu. Co za niedobra gra. Wgrywanie. O, co to jest? Co to jest? zero F P S ów. dwa, trzy, pięć, dziesięć, dwanaście. Szturm. Wejdź do walki. dwadzieścia F P S ów, wow. dwadzieścia, dobra. Trzymam się. Może się tak utrzyma. Dobra. Biegniemy do pojazdu. Podjedziemy kawałek. Zrobimy w konia. O nie, czołg, ja też chcę do czołgu, czekaj. Czekaj, wait for me. Yes. Nie! Czekaj na mnie!
Co za niekulturalny facet. Ty mnie weźmiesz? No, o, gdzie? O, wziął mnie, fajnie. Szkoda, że nie mogę patrzeć w tamtą stronę. Wysiadam. Ach, trafił mnie. Cholera. Snajper! No to miał łatwiej. A może medykiem zagramy? Ma fajną broń. No, taką dużą, ciężką. <clears throat> O, tak. dwadzieścia pięć F P S ów, już coraz lepiej. Po prostu się gra rozkręca. Dobra. Biegniemy. Klatkuję lekko, ale trudno, przeżyjemy to. Muszę sobie zapodać lepszy sprzęt. Ta, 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 ta. <clears throat> Dobra, musimy tamte punkty przejąć. Jest! Podłożyli nasi. Go, go, power. Nasi. Patrzę na mapkę w kółko. I przed siebie. Oj, roz-, rozbroili. Cześć, koleś. No! Kto mnie nawala? Jest! Zabiłem go! Nie! Kto mnie? Aj! Ale zabiłem kolesia. Zabiłem. Dobrze jest. A, mechanik. Uzi ma. O, a jak będę z tym snajperem? Będę z większej odległości nawalał. Tylko szkoda, że karabin się świeci, jak się snajpuje. A, trudno, przeżyję to. Skaczemy. Yy, nie ma. Czekamy na samolot, czy idziemy? Idziemy. Będę stał i was zanudzał. Nie ma, dobra, idziemy. A, pięć naboi tylko ma. O, brawo teraz. Jak nie w A, to w B, nie? Dobra, tutaj. O, o. Nie wiem kto, ale ktoś chciał we mnie strzelić. Jakiś dziad pewnie. Wow, ale naparzał. Jest, trafiłem go, trafiłem go, trafiłem go. A może nie w łeb, ale...
Walę na ślepo. Jest coś jeszcze? Nie? To miło. Przeładujemy. Może nagram coś z Black Opsa, choć nie wiem, bo sam z siebie Black Ops, bez Frapsa jeszcze mi strasznie trochę klatkuje. Strasznie trochę. Polska trudna język. Więc nie wiem, jak mi się uda ogarnąć. Mam zamiar kupić lepszy procesor, w ogóle lepszy komputer, coś. Nie wiem, właśnie zastanawiam się, czy sobie komputer, czy procesor wymienić. No ale to cóż, póki co, póki co mam takie coś i, i, no i musi mi starczyć na razie. Choć i tak dobry jest. O, helikopterek. Ja go chciałem. Może kogoś trafię stąd. Przebiegł mi przed oczami, no. Cholera, nikogo nie ma. Tak, lubię kampi-, kampić ze snajperką. Ale za dobrzy gracze. No. Fajne miejsce, gdyby nie te drzewa. Nie trafiłem. Prawie. Najlepsze chodzić na bok. A, chciałeś we mnie, co? Oż ty! <laughs> Muszę przeładować. Gdzie się podziałeś? Co? A, dostałem! Już wiem, gdzie jesteś. Tam jesteś. Dostań! Ach! No czemu nie dostałeś? Miałeś dostać. No nie, cały magazynek na niego wywalę, ale kto kogo trafi w końcu? Jest, dostał! Muszę zmienić magazynek. Ach, dostałem.
Gdzie jesteś, może nie? Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Gdzie? Przyznaj się, tam. dziesięć naboi tylko mam, nie? O, ale dostałem, co to było? O, strzał moździerzowy, no nie. Ach, chciałem go zabić, a nie dali mi. No co, jeszcze raz. Ach, nie dali mi zabić go, kurde. Hmm. Podjadę sobie kawałek. Lubię przejeżdżać przez te płotki autami. Jest coś tam jeszcze? A jestem w tym samym miejscu? Tak. Dobra, pójdziemy sobie tędy. W ogóle nie wiem, po co ta baza, jak tu żadnego punktu nie ma. Ale przejdziemy przez nią. O, może wejdziemy nawet na tą wieżyczkę. To jest dobre miejsce snajperskie. Mam miny? Nie. No, właśnie. O, dobra. Czołg. No sorry, ale temu nic nie zrobię. Hmm. Co ja mogę zrobić? Przejdę sobie tędy. Jestem na skraju mapy. O, widzę czołg. Cholera. Nie mogę nic zrobić. Żadnej beczki tam nie ma. Pojechał. Dobra, jedź stąd. Może tu kogoś znajdę. Jest tam ktoś. Stój. O, o, ktoś we mnie chyba naparza. Ten świst mi się nie spodobał. Tam. Tam jest, tam jest dziad, widziałem cię. Gdzie jesteś? A, dostałeś. Dostałeś jeszcze raz. Jeszcze raz, kurde. Też dostałem, też dostałem. Mayday, mayday, giniemy. Cholera, tam ich jest dwóch. Dwóch na jednego to banda łysego, dziady jedno.
No cóż, jeszcze raz. Ach, mówiłem, że będę lamił strasznie. Lama, lama. Jakiś pojazd fajny. No biegaj. Biegamy, biegamy. O, jest, dobra. Wolę brać tego, bo ten nie jest uzbrojony, a oni mogą brać autko uzbrojone. Nie będę im zabierał. Wow, nie ma tak jak szalona jazda, nie? Dobra. A, zapomniałem, przecież świeci się snajpera tylko w trójce, w dwójce nie. To fajnie. O, tam ktoś jest. Zdawało mi się. Boże, nie strasz mnie, człowieku. Chcesz mi, żebym dostał zawału? Matko święta. Idź, będę cię osłaniał. Przynajmniej spróbuję. Wow, to, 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 idź. Nie wiedziałem, że można nożem, ale dobra. Headshot. Aż, aż, B. O, fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Tam jest. No, uciekłeś, biedaczku. No czemu nie dostał heada, matko? Nie da się tak strzelić. Trzeba nad, ale... To jest tak chamskie, że to kwadratowo przeskakuje. Naparzają do mnie. Jest, zabiłem drugiego.
Przegraliśmy? A, nieźle, nie jestem ostatni. Oj, oj. Headshot. Ale mi heada walnął. O nie. Niedobry. Ja mu dam, kurde. <sighs> Za dobra drużyna, no cóż. Ale nie można się poddawać, nie? Ciekawe, czy uda mi się w końcu nabi-, nabić drugi level. Albo pierwszy chociaż, bo ja mam jeszcze zero. Hmm. Biegniemy, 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 biegniemy. No. Może tam dobiegniemy. Biegu, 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 biegu. Hop, hop. Może stąd kogoś zobaczę. Hmm. Czy kogoś tu widać? Czy kogoś tu widać? Nie wiem, przejdę się dalej. Po prostu się przejdę dalej i już. Która godzina? Spoko, luz, jeszcze piętnaście minut mam. Dobra. Idziemy dalej. Wejdę na wieżyczkę po prostu. Cioch, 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 cioch. No i proszę. Nasz czołg, no to teraz tam zrobi miazgę. Ja tam nie idę, bo snajper nie podkłada ładunków. A ty co, Nitel? Tak siedzisz tu? O, ale rypło. O, ale bazuką zawalił. I trafił. Headshot. <laughs> Schowam się za tym. Naparzają we mnie, naparzają. S O S, mayday, mayday. Kryj mnie, kryj mnie, Nitel, kryj. Ach, dostałem. Co? Przecież on jest za, do-, za słaby. Nie mógł mnie zabić, no. Co za oszustwo. Ja chcę coś odblokować. Nie mogę w kółko na standardowych jechać. Jest czołg, biorę. Jadymy. Ktoś jeszcze? Tak, ktoś idzie.
Granatem, yeah. Ach! Od boku mnie wziął. Hmm. Jeszcze osiem minut jakieś i kończymy. Gotowość. Wyjść do walki. No, giń. No nie, no nie, no nie, no. Pistoletem, nie, no nie, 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 no nie. Matko. Boziu, co to jest? Co to kurna jest? Mm. No nawalam we mnie, ja, ja nawalam, ja, nawalam w niego, on nawala we mnie, a i tak ginę ja. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Nie, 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 nie. O, tak, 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 tak. Ciach, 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 ciach. Giń. Jest, zginął. Tak, przeładuję. Tak, przeładuj, tak. Pięć dni później. Brawo. Brawo. Dłużej się tego przeładować nie dało. Reanimował mnie, tak, tak, to jest to. Dzięki go... Zostawię to bez komentarza. Tak, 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 jest, dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze przeładuj, tak, przeładuj. Tak, dobra, jedziemy. Tutaj. Pilnujemy. Skampimy trochę. Pilnujcie mojego zadka. Czy się nie... No. O, dzięki koleś, ty jesteś mistrzem, wiesz? A, nie da... Szlak mnie trafił. Ledwo wstałem, już umierałem. To jest nie, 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 nie do pomyślenia wręcz, no. No to...
Aha! Biorę snajpera i ciśniemy. Kampimy raczej. Dobra, na jednym końcu mapy będę strzelał na drugi. Idziemy tu. Boże, sorry, na w ciebie nawalałem. No nie, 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 no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Dlaczego to mi robicie? Dlaczego mi to robicie? Dlaczego? Dlaczego? Dobra, tu nikogo nie powinno być. Hmm. Nie, nie, no czołg. No. A, nie, to musi. Mechanik bazuka, jedziemy. Fajnie, że w tle jest pokazana ta walka. Mhm. Żegnam. Co? Niemożliwe. Nie, czemu mi się nic nie udaje, no? Skilla nie mam. Giń. Stąd niego palnę. Pół. Sro, jest, trafiłem. On już chyba był zniszczony. Ja, no nie, to mam tu, miałem. Oj. Co tak nawala? Jest czołg, dobra, jedziemy. Dostał. Ha! Zniszczyłem pojazd.
Nawalimy w budynek. Walmy w budynki, może kogoś trafimy. Fajne jest tutaj, naprawdę fajne są zniszczenia. O, boom! I nie ma pół budynku. Bardzo fajne. Tylko patrzę, jak kogoś zabić. Nie, no tu ktoś jest przecież. Jak on otworzy spadochron? Ja nie umiem. Ja też to umieć otworzyć spadochron, nauczcie mnie. Hmm. Ale walnął. Nie, nie, nie. Hmm. I na tym failu, kochani, skończymy grę, bo już po prostu nie chce mi się w to grać. Zbrzydło mi przez te wszystkie śmierci. No, mam nadzieję, że się spodoba. Spróbuję następnym razem tak nie lamić. No, to do zobaczenia. Wyczekujcie następnego odcinka, subskrybujcie, komentujcie. Cześć!